Wściekli i niezadowoleni metalowcy z całej Europy spotkali się w Brukseli. Obawiają się o swoje miejsca pracy i źródła utrzymania z powodu europejskiej zielonej transformacji. Domagają się, aby nowa polityka przemysłowa bloku obejmowała więcej zabezpieczeń dla pracowników i rodzin w tym sektorze. Jednym z żądań pracowników jest stworzenie przez Unię Europejską bardziej efektywnych szkoleń i przekwalifikowań pracowników, nawet kosztem czasu pracy.
We willen dat als werknemers de transitie maken naar een klimaatneutrale industrie, dat zij mee moeten opgeleid worden om die transitie te kunnen maken en dat wij als vakbonden betrokken worden in het overleg om die maakindustrie en die transitie te kunnen maken naar een klimaatneutrale maakindustrie.
Od 2019 roku w Unii Europejskiej zlikwidowano prawie milion miejsc pracy w przemyśle. Według związków zawodowych pracodawcy wykorzystują kryzys, stosując umowy krótkoterminowe.
Mais les dysfonctionnements du marché européen ont été.
Związki zawodowe twierdzą, że w ostatnich miesiącach zagrożonych było ponad 100 tysięcy miejsc pracy. Duże firmy w całej Europie ogłosiły zamknięcie fabryk i zwolnienia. Niemieckie firmy, m.in. Volkswagen, znajdują się na szczycie listy. Aby pomóc w transformacji, Unia Europejska stworzyła Fundusz Sprawiedliwej Transformacji w ramach Zielonego Ładu z 17,5 miliardami euro.
I think it's good that we have a Just Transition Fund, but I think right now it's not big enough and it can't be used for everything that it needs to be used. For my intents, we need to broaden the scope. We need to have enough resources, especially in those regions where the transition really hasn't taken place yet. So it's important to have a strong Just Transition Fund to support those sectors that need to transition and make sure that the workers get the benefit of it.
Przedstawiciele związków zawodowych rozmawiali z komisarzem do spraw strategii przemysłowej. Domagają się opracowania dyrektywy w sprawie sprawiedliwych zmian, zmuszającą firmy do antycypowania przemian i zarządzania nimi we współpracy ze związkami zawodowymi.